Ale gdzieś później to się wyciszyło, nie było chętnych, mimo wszystko, że na prawo i lewo głosiliśmy, że ktokolwiek, jakiekolwiek ma pasje, czy to plastyczne, czy kolekcjonerskie, bo też się zdarzały, ta sala temu służy. Że jest to bezpłatnie właśnie przekazywane osobom z Wolsztyna, nie tylko, bo chociażby przez miesiące wakacyjne, lipiec, sierpień, mieliśmy wystawę witrażysty z Wrocławia, ale który nas tym razem nie przywitał witrażami, ale wystawą fotograficzną, ale związaną z naszym regionem, mianowicie ten wrocławianin jest zauroczony naszą Obrą. Czyli dlatego go chętnie przyjęłam, bo mieliśmy szansę, że swego nie znamy, cudze chwalimy. Jak ludzie podczas tej dwumiesięcznej wystawy z Wolsztyna przychodzili, to byli zaskoczeni, że mamy taką perełkę w otoczeniu. Czyli dlatego nie, nie zatrzymujemy się tylko w granicach administracyjnych. A dzisiaj, Panie Tomku, bardzo się cieszę, ponieważ, cóż powiedzieć, mamy jakąś taką mentalność w sobie, że nie doceniamy tego potencjału, bo sama jestem przykładem. Też gdzieś małe, drobne sukcesy, nie ukrywam, za mną, więc wiem doskonale, patrząc prywatnie, co Pan odczuwa, ponieważ, proszę Państwa, głównie farba olejna i od tego się zaczęło. I można powiedzieć od młodości. No ale wiadomo, to była jako pasja, tak? I gdzieś życie zawodowe potem to przyćmiło, poszło w kąt. Różne zakręty są. Yy, gdzieś odeszło to na bok, jak Pan Tomek mówił, że pozostało właśnie na marginesie, ale jednak ta pasja w życiu jest chyba najważniejsza i, i na powrót Pan Tomek do tego wrócił, czyli farba olejna, ale zaczął też modyfikować, ponoć żona pani Kasia ma tego dosyć nieraz, bo po prostu jest to teraz już na potęgę, ale, ale no tak to jest z artystami, oni żyją w swoim świecie, ale jest, proszę Państwa, o tyle ciekawe, że oprócz tej farby olejnej pojawiają się produkty codziennego użytku, można powiedzieć, a mianowicie w kuchni pan Tomek często przebywa, co nie znaczy, że gotuje, ale maluje kawą, sokiem z buraków czy sokiem jagodowym i udowadnia, że idzie po prostu to wykorzystać także artystycznie. Dlatego dzisiaj będziemy mogli właśnie tutaj to zobaczyć, a cieszę się tym bardziej, ponieważ jak powiedziałam, mentalnościowo nie doceniamy, bo pan Tomek dziś otwiera pierwszą swoją wystawę w Wolsztynie, a tych wystaw miał kilka już za sobą. I proszę Państwa, były to wystawy w Warszawie, w Ostrowie Wielkopolskim, a z naszego regionu ostatnią wystawa w Siedlcu. Dlatego tym bardziej mnie cieszy, że po tych wojażach ogólnokrajowych pan zagościł do nas i może w Wolsztynie pokazać. Tak więc na początek wystawy bardzo gratuluję pasji. Dziękuję. Na pewno.
No bo bez niej to by chyba to nie ruszyło. Ech, cóż mogę powiedzieć, no tak jak pani wspomniała, maluję głównie olejnymi. Od niedawna, no może od niecałego roku maluję też kawą. No wciągnęło mnie to, ponieważ jest to no, dla mnie prostsze i, i szybciej schnie <laughs> i, i, nie, i zajmuje mało miejsca. <laughs> Pierwsza wystawa w Olsztynie, no to jest przeżycie, bo najgorzej się chwalić no, w swoim mieście i pokazywać, jak się coś robi, człowiek się boi krytyki. No ale proszę oglądać, jeżeli będzie krytyka, to proszę powiedzieć, może coś poprawię. Także zapraszam do oglądania i dziękuję za przybycie. Dziękuję.
Proszę Państwa, w międzyczasie właśnie oglądania skromny posiłek, czas na rozmowy, pierwsze uwagi, więc zapraszam bardzo.
Chcę tych obrazów troszkę chcę pokazać.
Zastanawiałem się, z karmelem. To jest ewidentnie kawa z karmelem.
Jak Państwo oceniacie wystawę?
Od razu yy, bardzo właśnie mówimy, że, że można stwierdzić obecność różnych gatunków kaw. Od tradycyjnej po amerykanę, kawę latte. I tak myśleliśmy właśnie, tutaj pani Roskowiak mówi, że e, pewnie czekolada naturalna tutaj się znalazła gdzieś też w tym, w tym kolorze ciemnym. Natomiast wrażenie jest tego typu, jakby chciało się to schrupać, prawda?
A schrupać właśnie, no. Taki kościół schrupać, <laughs> schrupać.
Tak, tak. Czyli to przypuszczam jest akryl z nałożonymi, kawa mocniejsza, kawa e, słabsza i tak dalej.
A panowie jaką kawę pijecie?
Tak. Ja tradycyjną, taką sypaną, sypaną.
A pan? Sypaną, wszyscy sypaną. Sypaną, dziękuję.
Lubię taką naturalną.
Przepraszam bardzo. Pana ulubiony obraz?
O, yy, dziękuję. Ulubione to chyba tamte na dole. Ale z olejnych to jest ta panorama.
Panorama.
Na pewno tak. A z kawą to jest tam, w tym w rogu. Tam za plecami.
Czy on jest wykonany kawą.
Yy, kawą. Ten malutki taki, nie ten lubutki.
A jakie rodzaje kaw?
Rozpuszczalna.
A rozpuszczalna firmy?
Zwykła rozpuszczalna.
Nie będzie.
Najtań, najtańsza z netta za pięć dziewięćdziesiąt.
<laughs>
<laughs> Także nie musi być specjalna.
Na tym.
Polega na rozpuszczeniu, rozcieńczeniu, dobraniu cieni.
Tak, dziękuję bardzo.